W 2014 roku komentował w ten sposób, że powiedzmy, to mnie nieziemsko irytowało. Na przykład jeżeli grałem Gragasem i nie trafiłem
Na meczu, tak? Na SU.
Body Slam Flash, prawda, albo coś ten, to Norbert potrafił przez 30 sekund mówić, że on miał na solo queue taką akcję i on ją trafił
Mhm. No.
W 2014 roku LoL był jeszcze w powijakach i tak naprawdę nie było dobrych komentatorów. Nie ukrywam tego, że takie coś może jest nieprofesjonalne, ale profesjonalizmu człowiek uczy się z czasem. Ja nie zacząłem komentować jako profesjonalista, a zacząłem komentować jako amator. Więc jeżeli nienawiść w XAYOO tkwi do mnie od roku 2014, gdzieś tam jakiś niesmak, niechęć względem tego, no to troszeczkę długo jak za takie coś.
i w ogóle. <laughs> I dajcie shota. I to mnie strasznie irytowało, bo jak już
Czyli taka troszeczkę urażona duma gracza, tak? Zostało takie coś, że jestem profesjonalnym graczem, coś zwaliłem, komentator o tym za długo gadał, porównał mnie do siebie, gdzie on jest tylko komentator. Troszeczkę chyba urażona duma tutaj gra, tak mi się wydaje.
się zaczynają opowieści z solo.
Oglądających Nero komentował sam mecz.
Widocznie Polsat miał bardzo słabą moderację, która nie robiła tego samodzielnie. I nie banowałem za JD, tylko za jakieś mocniejsze wjazdy, których pojawiało się tam sporo.
Autentyczna sytuacja.
Więc uważam, że jak na stację telewizyjną, to Polsat powinien bardziej dbać o swoje community i bardziej restrykcyjnie podchodzić do czatu. No jednak jest to kanał telewizyjny, skoro to był czat kanału telewizyjnego, to nie powinny się tam pojawić nawet bluzgi, a co dopiero mocne obelgi, więc jeżeli ja jako komentator byłem zmuszony to robić, to nie jest to moja wina, tylko po prostu braku moderacji i odpowiedniego zadbania o kanał. W każdym razie, może też faktycznie troszeczkę nieprofesjonalnie z mojej strony, obustronny brak profesjonalizmu.
Także...
Więc no był ten czas, ale nawet Norbertowi chyba to już, no teraz to już chyba bez przesady, że on się tym przejmuje, ale to jest jedyny powód, dla
Ale...
I podkreślam po raz kolejny, to nie były nigdy bany za dwie literki, tylko za mocne, personalne wjazdy.
którego
Za dwie litery nie banuję, za dwie litery banuję bot na 5 sekund, czy tam 10.
ten mem, że też tak myślę.
Wiesz co, bo to wygląda...
Też tak.
Ale to
I tu z Marcinem się zgodzę. Nie sądzę. JD nigdy nie było robione, wywoływane przez mnie specjalnie, ja wolę mieć, słuchajcie, połowę mniej ludzi, a spokojny, normalny czat.
Niestety nie sądzę.
wygląda tak, jakby nie umiał w internety po prostu, bo...
Jakbym nie umiał w internety. No, może troszeczkę faktycznie nie umiem. Może po prostu ten poziom internetu gdzieś tam za bardzo mnie przybija i za bardzo się tym przejmuje. Może to jest racja.
Ktoś powie XD XAYOO debil i ty się z tego śmiejesz, tak?
No to ludzie w internecie, no właśnie.
No nie robisz z tego, o nie wyzywajcie mnie, bo będę obrażony, tak? A
Po raz kolejny wszystko sprowadzają do dwóch liter, co jest jakby utrwalaniem niezdrowego stereotypu, bo tak jak mówię, dwie litery są dla mnie jedynie zbędnym spamem zaśmiecającym czat i nie dotykają mnie personalnie. Aczkolwiek to, w co one się przeradzają dalej, jest niefajne, bo przeradzają się w grube obelgi, w grube bluzgi i w grube wjazdy. Jeżeli jest to mem, to jest to mem bardzo niezdrowy i twórcy nie powinni tego memu promować. Propagując dwuliterowy skrót, na który ja zareagowałem fakt faktem na początku dość drastycznie, bo taki był tego początek, że powiedziałem: ej nie guys, u mnie nie ma syfu na czacie, za to jest timeout, nie jebiemy tutaj mnie, nie jebiemy tutaj nikogo, bo chciałem mieć normalny czat. No ale oczywiście, skoro nie można obrażać streamera u Norberta, a u Team Rock było można, no to ja byłem chujem bez dystansu.
No jednak chciałem gdzieś tam mieć ten czat poziom wyżej i uznałem, że tutaj czegoś takiego nie będzie i dlatego też ludzie się na mnie rzucili i zaczęli to robić jeszcze bardziej, no bo ja nie pozwalałem, a Team Rock pozwalał na wszelkie wylewanie pomyj na ich czacie, co było złe i co mocno zniszczyło community. Uwierzcie mi, żaden mój flame, żadne moje wyzywanie na solo queue nie wpłynęło tak źle na community, jak to, na co pozwolił Team Rock, czyli na totalną swobodę wypowiedzi i to w takim negatywnym sensie, bo jasne, no swoboda wypowiedzi swobodą wypowiedzi, ale jeżeli twoja swoboda wypowiedzi polega na tym, że zaczynasz obrażać drugą osobę, to to ogranicza swobodę drugiej osoby. Na tym polega właśnie wolność słowa, tak? Że możesz mówić co chcesz i jak najbardziej, tylko nie może to obrażać drugiej osoby. W sensie nie możesz powiedzieć, ej, ty kurwo! Co? Co? Czemu? Czemu tak do mnie mówisz? Bo wolność słowa, ty chuju! To nie na tym polega wolność słowa. Wolność słowa polega na tym, że powiesz, według mnie nie postępujesz fajnie, bo to, to, to i to. I wytkniesz komuś jego błędy, czy powiesz to w jakiś tam cywilizowany sposób. Może to urazić osobę, ale jeżeli nie powiesz tego w sposób pejoratywny, to nie jest to nic złego. Na tym polega wolność słowa. No jest zły. Mam nadzieję, że nie muszę tłumaczyć więcej na ten temat, że jest to wystarczająco wyczerpująca wypowiedź.
To jest to, że on się tym przejmował. Ja nigdy chyba do końca życia nie będę miał pewności, czy on tego specjalnie nie robił. Czy specjalnie się nie denerwował tym.
Specjalnie, drogi Virginaldzie, to może Team Frenzy się na takich rzeczach wybijało, robiąc sobie jakieś różne JD memy, co też było trochę niefajne z waszej strony, bo uważam, że jako zgrana ekipa z dużym potencjałem mogliście robić lepszy content niż bajtować dzieciaczki na JD, a robiliście to wielokrotnie. Z pełną świadomością i premedytacją i ty o tym, Fryderyku, wiesz, i ja. Taki mały paradoks wypowiedzi.
Robi, nie wiem, jakie ma projekty.
No podobno nieźle mu idzie podobno.
JD, JD, no nie wiem, no.
JD, JD!
Bawią mnie żarty
Bawią mnie. Czekajcie, to ja też zrobię tak, żeby było śmiesznie. JD, JD. I w ten sposób nagle rozśmieszyłeś cały czat.
na przykład w stylu puk puk.
To tam.
Jebać disa i
<laughs> Najlepsze żarty. <laughs> Najlepsze żarty? Znaczy ja się nie przejmuję, ja stosunkuję się jakoś do tej wypowiedzi, żeby, no nie wiem, żebym nie musiał tego robić drugi, trzeci i piąty raz.
Paula Norbert, nie przejmuj z hejterami. Pento im wrzuci za to JD, Maja ból tyłka za to, że trzymasz poziom 15 zł.
Nie przejmuję się, no to jest dla mnie śmieszne, nie? Dzięki, Maja. No to jest, wiecie, no to jest totalne dno intelektualne, jak kogoś śmieszy puk puk, kto tam jebać disa, no. Ja pierdolę.
Wow.
No jak widać tutaj rozśmieszyło trzy osoby. Chłopaki, naprawdę niziutko.
Nie wiem, jak sobie dam radę, nie mam fidget spinnerka, ale myślę, że poradzimy sobie jakoś. Wezmę sobie to tutaj. Dobra. <clears throat> Także muszę wziąć... Mam tutaj zapisane, co Norbert o mnie powiedział. No jest ostro, jest ostro, nie ukrywam. Ale myślę, że jakoś uda mi się odeprzeć te ataki. Tu sobie przygotowałem notatki. Możecie zobaczyć, o czym będziemy mówić. Okej. <clears throat> Nie wiem, dlaczego Norbert tak krótko powiedział, ale no zawarł tam Dosyć oczywiste argumenty, ale ja mam na to, myślę, krótką odpowiedź, także zobaczmy. <clears throat> Zobaczmy. Dobra. To zaczynamy, tak? Okej, lecimy.
Co? Ja zajęty. Dać mi spokój. Nie czas na zabawę. Ja nie być taki ork. Gotów do pracy. Czemu nie? Tak. Czego ty chcieć? Coś trzeba zrobić? Ja to zrobię. Chętnie. Praca, praca. Dobra, dobra. Dobra. Brać ich. Spróbuję.
Mogłem się tego spodziewać. No, także ostatecznie JD. Dziękuję. Mam nadzieję, że wyjaśniłem temat. Także mam nadzieję, że przeprosisz mnie, Norbert, i wszystko będzie w porządku. Nie no, tak poważnie, czat, no nie wiem, co mam powiedzieć. No nie będę na to poważnie odpowiadał. No jeżeli ktoś zatrzymuje pół wypowiedzi i się odnosi do połówki wypowiedzi, albo pokazuje shota sprzed 2 miesięcy i mówi, nie, to było tydzień temu. No to dla mnie nie ma sensu. Ja już napisałem na grupie swój post. Dla mnie człowiek jest na głowę. No na głowę coś ma. I ja nie mam zamiaru dyskutować. Z tymi, co chciałem dyskutować, to już na Twitchu podyskutowałem. Dla mnie to jest poziom tutaj, także. No nie wiem, nie wiem. To jest poziom tutaj. Trzeba się zastanowić nad sobą chyba. A i walka w klatce oczywiście może się odbyć. To jest projekt, który ma być... <clears throat> Może się, że tak powiem, pokazać z innymi streamerami również. Walka w klatce, MMA, streamerów. Kto by nie chciał tego zobaczyć?